Nazywam się Piotr Kosz, reprezentuję firmę Steinzeug-Keramo, wiodącego europejskiego producenta systemów kamionkowych przeznaczonych do budowy sieci kanalizacyjnych zarówno w technologii tradycyjnej rozkopowej, jak i technologiach bezwykopowych. Uzupełnieniem naszej oferty są elementy z polimerobetonu przeznaczone do bezwykopowej renowacji kanałów oraz studni kanalizacyjnych. Konferencja ta daje nam tą możliwość, że możemy zareprezentować swoje rozwiązania, które posiadamy do bezwykopowych budowy i renowacji sieci kanalizacyjnych oraz studni oraz możemy usłyszeć nowości, które pojawiają się aktualnie na rynku.